Jezu, Ty w ciszy modliłeś się, uczniom zostawiłeś ten dar. Ojcze nasz, prosto z serca brzmi, do nieba prowadzi nasz szlak.
Ojcze nasz, Ojcze miłości, Twoje królestwo niech w nas trwa. Chleba powszedniego udzielaj, Panie, przebacz nam winy, jak i my przebaczamy.
Święte jest imię Pana wśród nas, chwała Jego w sercach żyje. Pokój niech króluje w duszach ludzi, nadzieja wciąż ożywia serca.
Ojcze nasz, Ojcze miłości, Twoje królestwo niech w nas trwa. Chleba powszedniego udzielaj, Panie, przebacz nam winy, jak i my przebaczamy.
Tyś jest Ojcem, a my Twój lud, dzieci w ramionach Twych. Uczysz nas ufać, jak ufa Syn, każesz miłości i pokoju żyć.
Ojcze nasz, Ojcze miłości, Twoje królestwo niech w nas trwa. Chleba powszedniego udzielaj, Panie, przebacz nam winy, jak i my przebaczamy.
Gdy ciężar win przygniata nas,